Tym razem z cyklu Stereotypy narodowe o Rosjanach, dlatego noszę mundur cyfrowa flora rosyjskiej współczesnej armii. Mówiliśmy, tak jak rok temu, dużo o tym, że Rosjanie są tacy trochę autorytarni, imperialni, kłótliwi, że piją i tak dalej. To było też właśnie w zeszłym roku. Te, też to, to że, że Rosjanie się tak nie czują pewnie to i, i są tacy skorzy może do kłótni to i autorytarni, to można, to się tłumaczy wiel, wiele, na wiele sposobów. Między innymi się to tak tłumaczy, że oni mają bardzo rozciągnięte, niemożliwe właściwie do konwencjonalnej obrony granice. One są takie otwarte jakby na cały świat. Poza tym Rosja sama siebie jako imperialnej nie widzi, widzi raczej, że broni w tej przestrzeni swoich interesów twardo, ale nikogo nie atakuje. No i w, że można zrozumieć, dlaczego Rosja się widzi jako taki trochę naturalny lider Słowian, ponieważ wszystkich Słowian to jest mniej więcej tam dwieście pięćdziesiąt milionów ludzi, z czego samych Rosjan to jest sto pięćdziesiąt milionów, czyli trzy piąte, większość tego, i to taka wyraźna większość tego. Dlatego można zrozumieć, czemu oni się widzą jako jakby liderzy tego świata, nie? Naturalni. Co było nowe, to to, że więcej się mówiło o pozytywnych stereotypach, że o gościnności, o tym, że lubią pracować i to nie tylko u cudzoziemców, ale także u siebie i że lubią pracować właśnie, że lubią i to, że są piękne dziewczyny i brzydcy faceci, <laughs> taki stereotyp, że te kobiety noszą intensywny makijaż, a faceci jadą, jeżdżą szybko samochodami. <laughs>